Tablica wskaźników grupuje wszystkie informacje potrzebne do jazdy. Wyświetlacz można w pełni konfigurować. Można ustawić styl ekranu i wybrać widżety, dostosowując informacje do indywidualnych preferencji. Można również zmienić kolor wyświetlacza. Po włączeniu silnika wyświetla się komunikat Ready informujący o gotowości pojazdu do rozpoczęcia jazdy. Komunikat gaśnie, gdy prędkość jazdy przekracza około 5 km na godzinę. Każdy styl ekranu zawiera pole wyświetlania informacji oraz komunikatów o usterkach pojazdu. W zależności od stylu widoku tablicy wskaźników, można zmieniać sposób wyświetlania widżetów. Proszę nacisnąć ten przycisk w górę, aby wyświetlić informację o przebytym dystansie, zużyciu paliwa, zasięgu, ekomonitorze, informacjach o pojeździe lub mediach. Widżet dystansu pokazuje cały przejechany dystans i dystans od ostatniego resetu. Widżet zużycia wskazuje średnie zużycie energii od ostatniego resetu oraz aktualne zużycie energii. Aby ręcznie zresetować informację, naciśnij i przytrzymaj przełącznik w dół. Widżet zasięg pomaga wizualizować pozostały zasięg w zależności od rodzaju trasy, którą zamierzasz pokonać. Na podstawie stylu jazdy w ciągu ostatnich 70 km na godzinę i poziomu naładowania akumulatora, jest to ogólny zasięg. Ta liczba przedstawia szacunkowy zasięg podczas jazdy po mieście, a ta podczas jazdy po autostradzie. Proszę pamiętać, że liczby te są orientacyjne, a zasięg będzie się różnić w zależności od prędkości, a także na przykład temperatury zewnętrznej. Monitor Eko informuje użytkownika o jego stylu jazdy. Im większe koło w zielonej strefie, tym lepiej kontrolujesz prędkość i przyspieszenie i tym większa możliwość przewidywania zużycia. Wskaźnik informuje, czy jedziesz ekonomicznie. Za pomocą tego widżetu można znaleźć wiadomości dotyczące pojazdu.
Widget mediów wskazuje, jaka muzyka jest odtwarzana, niezależnie od stosowanego źródła. Za pomocą przycisku Widok na kierownicy można wybrać tryb widoku spośród kilku dostępnych opcji. Pomoce drogowe, klasyczny, nawigacja i minimalny. Każdy inny widok deski rozdzielczej pokazuje prędkościomierz, używane przełożenie, wskazania nawigacji i komunikaty informacyjne dotyczące pojazdu. W dolnej części ekranu znajduje się poziom naładowania akumulatora trakcyjnego, przewidywany zasięg, aktualny tryb Multisense i wskaźnik poziomu hamowania regeneracyjnego. Wskazany zasięg jest obliczany na podstawie energii zużytej przez pojazd na trasie ostatnich 70 km na godzinę. System wspomagania jazdy wyświetla aktywne systemy wspomagania jazdy na pełnym ekranie. Klasyczny wygląd obejmuje miernik mocy. Wskaźnik poziomu energii pokazuje zużycie energii przez pojazd w czasie rzeczywistym. Widać, kiedy energia jest odzyskiwana, a kiedy zużywana. Jeżeli jesteś w strefie ładowania, oznacza to, że akumulator się ładuje. Im dalej w strefie energii, tym więcej energii zużywa pojazd. W położeniu neutralnym zużycie energii jest zerowe. Styl nawigacja wyświetla mapę nawigacji systemu multimediów OpenR Link. Proszę zauważyć, że wyświetlacz nawigacji na ekranie deski rozdzielczej jest również dostępny w replikacji Android Auto i CarPlay. Wersja minimalna prezentuje tylko najważniejsze informacje. Styl ekranu ładowanie wskazuje status ładowania akumulatora i dostępny jest jedynie z podpiętą wtyczką. Pojawia się na początku ładowania, gdy pojazd jest podłączony do źródła zasilania. Gdy lampka kontrolna jest włączona, pojazd jest podłączony do źródła zasilania. Po środku widać aktualny poziom naładowania akumulatora i maksymalny poziom naładowania ustawiony przez użytkownika. Odpowiedni poziom naładowania wyświetla się tutaj. Tablica wskazuje również zasięg pojazdu obliczony na podstawie obecnego naładowania. Aby ustawić kolor oświetlenia ambientowego i ekranu OpenR, przejdź do sekcji Pojazd w systemie multimediów. Naciśnij przycisk Konfiguracja w menu systemu MultiSense i wybierz zakładkę Wyposażenie wnętrza. W przypadku wyboru w menu Oświetlanie ambientowe opcji Różne oświetlenie, system będzie automatycznie zmieniał kolor oświetlania kabiny i ekranów OpenR co 30 minut, aby zapewnić najodpowiedniejszy kolor oświetlenia ambientowego o każdej porze dnia. Wybierz opcję indywidualnie, aby ręcznie wybrać jeden z 48 kolorów. Naciśnij tę ikonę, następnie przesuń kursor nad paletę kolorów. Naciśnij przycisk OK, aby potwierdzić wybrany kolor.